Chemicy z Uniwersytetu Illinois w Urbanie i Champaign opracowali sztuczną fotosyntezę, która wykorzystuje światło widzialne, dwutlenek węgla oraz wodę do produkcji paliw płynnych. Technologia ta przybliża możliwość wykorzystania nadmiaru dwutlenku węgla w atmosferze do magazynowania energii słonecznej. Fotosynteza to proces, który polega na przekształcaniu wody i dwutlenku węgla w glukozę, przy wykorzystaniu do tego obecności światła słonecznego. Natomiast naukowcy stworzyli właśnie swój własny proces, który również korzysta ze światła widzialnego do przekształcania dwutlenku węgla i wody, lecz produktem końcowym jest paliwo. Zespół badawczy zastosował nanocząstki złota jako katalizator, który z powodzeniem zastąpił chlorofil w pochłanianiu światła zielonego i reakcjach chemicznych między dwutlenkiem węgla a wodą. Nanocząstki złota doskonale spisują się w tej roli, ponieważ ich powierzchnie oddziałują korzystnie z cząsteczkami dwutlenku węgla i skutecznie pochłaniają światło, nie ulegając rozkładowi czy degeneracji. Podczas badań naukowcy pomyślnie przekształcili dwutlenek węgla w złożone cząsteczki paliwa węglowodorowego. Metoda ta umożliwia produkcję propanu, metanu, etenu, etynu oraz propenu, które mogą pozwolić na magazynowanie energii w ogniwach paliwowych. Niestety, zanim faktycznie będziemy mogli mówić o przełomie w tej dziedzinie, naukowcy muszą wpierw rozwiązać kwestię wydajności. Na nasze nieszczęście sztuczna fotosynteza nie posiada takiej skuteczności jak w przypadku roślin, a badacze będą musieli również popracować nad skalowalnością tego procesu. A w związku z tym na wprowadzenie tej technologii do życia codziennego będziemy musieli jeszcze poczekać.